Także tymczasem wiedza, jak zapobiec zniszczeniom wątroby przez właśnie takie leki przeciwgorączkowe jak acetaminofen, jest znana. I wzięłam cytat z podręcznika medycyny wewnętrznej, taka gruba książka, gdzie właśnie było napisane, co się dzieje w przypadkach, jeżeli jest zatrucie wątroby przez leki przeciwgorączkowe, takie jak acetaminofen. I pisze tam wyraźnie: można zapobiec lub osłabić właśnie patologię wątroby przez podanie substancji takich jak N-acetylocysteina. Ale są pytania. N-acetylocysteina to jest naturalna substancja, która jest potrzebna do produkcji bardzo potężnego przeciwutleniacza glutationu. I ten glutation po prostu zapobiega, że lek acetaminofen przykleja się, wiąże się z powierzchnią komórki wątroby. Czyli znamy, jak temu zapobiec. I zapytałam się znajomego lekarza, mówię, dlaczego jeżeli ktoś bierze leki przeciwgorączkowe, dlaczego nie poleca się, żeby właśnie brać N-acetylocysteinę? Na to uzyskałam odpowiedź, no po co, ale my stosujemy to dożylnie, jeżeli już nastąpi sytuacja kryzysowa. Czyli czeka się, jak zastąpi sytuacja kryzysowa, żeby podać to dożylnie, natomiast nie podaje się tego jako prewencji. I to jest właśnie jeszcze następny sposób właśnie, jak ten system działa, że po prostu przestajemy w pewnym momencie myśleć. I tutaj również patrzyliśmy, jak synergia mikroelementów może zmniejszyć, zapobiec zniszczeniu wątroby, zniszczeniu nerek przez właśnie tą substancję przeciwgorączkową. I taką metodą diagnozy zniszczenia wątroby i wątroby to jest pomiar enzymów wątrobowych. Jeden się nazywa transferaza alaniny, drugi się nazywa transferaza asparaginianu, są rutynowo mierzone. I myśmy robili badania właśnie in vivo, które wskazały, że w obecności właśnie tego acetaminofenu i synergii poziom tych enzymów drastycznie spada, podczas gdy jeżeli nie ma synergii, tylko jest podany acetaminofen, to oczywiście poziom tych enzymów się podnosi. Czyli znowu najlepszą metodą, że czasami musimy brać lek przeciwgorączkowy, to jest, żeby również osłonić organy, które są właśnie podatne na zniszczenie przez właśnie naturalną synergię. Działa również w tym zakresie. I tylko dwa takie aspekty, jeśli chodzi o mikroelementy i leki, dlatego że dużo ludzi mówi, o, lekarz mi powiedział, że jak biorę witaminy, inaczej nie mogę brać witamin, bo biorę leki i to mnie zatruje i to jest niedobre i tak dalej. W związku z tym robiliśmy właśnie badania kliniczne, kiedy konwencjonalna medycyna, w jeden przypadek to był arytmia i drugi przypadek gruźlica, jak witaminy oddziaływują z medycyną konwencjonalną w tych dwóch przypadkach. Wcześniej mówiłam na temat arytmii, teraz podam to, co żeśmy znaleźli w gruźlicy. To były badania prowadzone na 220 pacjentach w szpitalu gruźliczym, to jest największy szpital gruźliczy w Europie, gdzie właśnie pacjenci brali normalne terapie i jedna grupa brała zestaw witamin. I te badania trwały przez 2 miesiące. To, co rezultat końcowy był, że ci pacjenci, którzy brali witaminy, byli zdrowsi. Wyzdrowienie nastąpiło 2-3 tygodnie wcześniej niż u tych, którzy brali normalną terapię. Wiele aspektów badaliśmy. Tutaj jest na przykład obecność jeszcze tych pałeczek gruźlicy. U osób, które były tylko wyłącznie na lekach, jeszcze 20% tych osób miało pałeczki gruźlicy we krwi, natomiast ci, którzy brali witaminy, zero, wyeliminowana. Uzdrowienie płuc, tkanki płucnej 29% było uzdrowionej, płuca wykazywały, że są zdrowe w grupie biorącej leki, a 97, prawie wszyscy, którzy brali witaminy. Żadna różnica, dodanie witamin. I również działania uboczne leków, między innymi alergie, były bardzo rzadkie u tych, którzy brali witaminy, a 1/4 pacjentów miała reakcje alergiczne. Co więcej, stany zapalne, wszystko tu na czerwone to jest to, co było w grupie biorącej witaminy. Stany zapalne zostały zredukowane do zera, jeżeli dodano witaminy. Kaszel z flegmą zredukowany do 18%, a ponad 50% pacjentów normalnie biorących terapię jeszcze miało to. Reakcje toksyczno-alergiczne tylko 13%, u 13% pacjentów biorących witaminy, 46% normalna terapia, powiększenie wątroby 14% u tych, którzy brali leki, a tylko 1% u tych, którzy brali witaminy. Także widzicie Państwo, że dodanie witamin nie jest groźne, a raczej wprost przeciwnie. I lekarze, ta grupa lekarzy, która prowadziła te badania, Zaczynała to tak bardzo sceptycznie, ale po ukończeniu są bardzo entuzjastyczni i chcą z nami współpracować dalej i udoskonalać tą metodę. Teraz mikroelementy a leki. Co jest lepsze? Już poprzednio pokazywałam właśnie, jak w przypadku tego enzymu COX-2 w stanie zapalnym, że mikroelementy działały lepiej niż lek, który stosuje. W związku z tym, żeśmy prowadziliśmy badania nad ptasią grypą, ale już nie mam czasu, żeby je przedstawiać, tylko pokażę, jak żeśmy porównali, jak komórki, które są zainfekowane przez wirusa ptasiej grypy, czy są osłaniane przez popularnie stosowane czy rekomendowane leki, tak jak na przykład Tamiflu czy inny adamantyna, w porównaniu z synergią mikroelementów. I co się okazało? W obecności synergii mikroelementów wszystkie komórki były żywe. Żadna komórka, te komórki nie zginęły. W obecności Tamiflu, który jest bardzo popularny, wpycha się w tej chwili w każdym kraju, rządy kupują ogromne zapasy tego leku przeciwko ptasiej grypie. Wcale nie był taki efektywny, tylko protekcja była 75% komórek, ta adamantyna protekcja tylko dla połowy komórek. Czyli znowu synergia elementów jest bardziej efektywna. W przypadku Tamiflu jest to lek, który nigdy nie był testowany na ptasią grypę. Nasze rządy, rządy różnych krajów wyciągają ostatnie grosze, żeby gromadzić zapasy. Nie były testowane na osobach starszych, nie były testowane, jeżeli się bierze więcej niż raz, co normalnie w czasie infekcji nie ma się tylko raz infekcji w ciągu życia, tylko czasami ma się kolejne infekcje. I to są wszystkie informacje, które są umieszczone na ulotce tego producenta. To nie są żadne pochodzące z tajnej poczty i tak dalej. Po prostu czyta się tylko, że ta informacja pozostaje w bardzo wąskim kręgu, nigdy nie dostaje się do wiadomości pacjenta. I druga, co jest lepsze, czy synergia, czy leki? Porównywaliśmy efekty właśnie leku i synergii naturalnej w dwóch typach.